Ta. Opóźnienia już. Już mi się nie podoba to. Patrz, Mario, jestem. Powiedz mi, jak to wygląda z twojej strony, Mario, bo z mojej kiepsko. W ogóle wszystko zacina. Napisz tutaj na czacie. Tragedia. Jest okej, mówi Mario. No dobra, no to ja będę siebie widział inaczej. Kolega tu koło mnie siedzi, mówi, że dostał powiadomienie na Facebooku, co się nie zdarza prawie nigdy. Ogólnie mam powiadomienie od Facebooka, że 30 sierpnia, że jest cała strona ścinana do 30 sierpnia. 31 to ruszy. Akurat 31 sierpnia, z tego co wiem, będę w Kielcach. Nie powiem jeszcze z kim, bo mnie nasz kierownik udusi, <laughs> nasz najnowszy. Ale będę 31 w Kielcach. Barbara Balinowski, dziękujemy Ci, mówi, że jest ok i słychać i widać i czuć, że z miasta jestem, tak? Tak jak mówiłem, nie, opóźnienie dźwięku, widzisz, mają niektórzy. Co jest nie tak z tymi komputerami, Mario, albo z tym naszym programem. W niedzielę już przyszłą będę w Polsce, w poniedziałek prawdopodobnie do kolegi Somera szybko, na jakiś wywiadzik. Zobaczymy na Marymoncie, czy pada deszcz, czy jest globalne ocieplenie na Marymoncie. Wtorek Marsz Polskości, Grzegorz Braun, Stanisław Michalkiewicz, pani Wolska z Köln. Ja będę, czy tam się spotkamy, to jest podobno całodniowy piknik, to będzie fajnie. Sobie tam posmażymy jakieś kiełbaski, nie wiem co mają na myśli ludzie z Realu mówiąc piknik.
Czy to właśnie taki typu grill, czy piknik, to nie wiem, czy chodzi o to, że będziemy tam przemawiać cały czas. O, good, dobra, ruszyło, ja widzę siebie też już normalnie. A dzisiaj zrobiliśmy, a jak zostaniesz posłem, to będziesz robił live'y? Tak, będę robił live'y o 6 rano zawsze, Mateusz Oliwa, będziesz musiał wstawać o 6 rano i będzie live <laughs> zawsze, jest kompania, najpierw pod prysznicem szczota taka do pleców wielka i będziemy robić live'y. Mateusz Oliwa to jest, wiecie kto to jest, to jest znany wszystkim szwagieł. Szwagieł wczoraj poszedł na piwo z kolegami, opowiadał mi, no i przyszedł zawiany do domu, ojciec mu otwiera i mówi, jak ty wyglądasz, nie? A szwagier mówi, słuchaj ojcze, być może jestem pijany, ale zrobiłem to dla Polski. No i wtedy się przewrócił, <laughs> także widać, że ma poczucie obowiązku jakiegoś, nie? Jakub Wiech, nie wiem, czy na Facebooku jest on, no mewy słychać, wiem, muszę zamknąć drzwi, a tu gorąco znowu u nas, globalne zawitało pod wieczór. A mewy zawsze się wyśmiewały ze mnie. Jakub Wiech jest znany głównie na Twitterze i chyba z tego co wiem Instagram jego jest jakiś chyba z milion tam, przepraszam, 100 tysięcy ma chyba obserwujących. On tam na tym Insta swoje filmiki nagrywa. Na Twitterze jest go sporo, na Facebooku nie wiem, czy wiecie wszyscy o kim mówię. Znany zamordysta, klimatysta, komunista, a za słowa takie, które ja wypowiadam teraz, wszystkich do sądu pozywa. Pozwy śle, jego adwokat zabezpiecza tweety, chowa do sejfu, sejf, nie wiem, pod wodą gdzieś chowają, trzymają głęboko, żeby nikt nie ukradł im tweetów i pozywają ludzi. Ja mam go gdzieś, to jest komuch, który mówi tak, próbuje się wkręcać na spotkanie Konfederacji, ale już go na szczęście prezes Sławomir Mentzen pogonił go, bo on próbował taką narrację tworzyć, że prawica, czyli tu w domyśle Konfederacja, bo do nas przychodził, nie ma swojego programu w związku z globalnym ociepleniem, ze zmianami klimatu, nie ma swojego programu, ignoruje, omija ten temat. A to powinna każda partia, czy lewicowa, czy prawicowa, musi w swoim programie już opracowany jakiś tam program na kilka ładnych lat do przodu, bo klimat się oczywiście zmienia, toniemy, palimy się i tak dalej, susza, powódź. Oczywiście na szczęście nasi go ignorują, bo to nie ma co wdawać się w polemiki z takimi ludźmi. Dokładnie to fajnie zrobił kiedyś, powiedział Tomasz Sommer w programie w Mediach Narodowych, że można by podobnie usiąść tu i dyskutować na temat rozmiarów. Idę zamknąć te mewy. Na temat, jak to było w czasie II wojny światowej, rozmiarów czaszek ludzi z Afryki, tak? Bo Niemcy sobie myśleli, że połówki chyba czarni nie mają połówek, tylko są całe rozmiary, czy odwrotnie, czy w połówkach mają i wtedy poznajemy, że to jest człowiek z Afryki, czyli jakiś tam niedorozwinięty człowiek. To jest na tej samej zasadzie. Klimat się zmieniał, zmienia, zmieniać będzie, cokolwiek byśmy nie robili, będzie się zmieniał.
Do tego wydawałoby się, że ci klimatyści chcieliby tylko okraść nas, tak? Bo to jest główny powód, dla którego oni to cały czas sieją panikę, straszą dzieci, straszą dorosłych, mówią, będzie pożary, będą powodzie, huragany, oddajcie pieniądze, a jak oddacie pieniądze, no to wtedy być może zelżeją te zmiany klimatu, a wiadomo, że propaguje się zawsze taką tezę, pieniędzy do grobu nie zabierzesz, tak? No to po co mi właściwie ludzie sobie myślą te oszczędności, to wszystko, bo ważniejsze jest życie, oddaję te pieniądze, podatki niech wzrastają, byleby nie spłonęła nam ziemia jak Rodos, tak? Ostatnio spłonął. Widziałeś w telewizji, w TVP mnie? No, <laughs> w TVP Rodos. I tak to się straszy, ale drugie dno jest też takie, że dzieci w Wielkiej Brytanii, w USA i w wielu krajach Zachodu już, w Polsce pewnie też pomału, tylko oni zawsze udają, że tego nie ma. Dzieci się uczy, że duża rodzina albo w ogóle rodzina, zakładanie rodziny to jest właśnie zagłada planety, tak? Dzieci, nie bądźcie samolubni, nie zakładajcie rodzin, nie miejcie swoich dzieci, bo jak to zrobicie, to w tym momencie nasza planeta zginie, tak? No i widać to po wskaźnikach urodzeń, że propaganda wbijana do głów dzieciom przez tyle lat odnosi sukcesy. Także tu piszę pytanie, o co chodzi z tym cyrkiem. Dokładnie o to, co powiedziałem, no, że okraść, nastraszyć, człowiek w strachu oddaje pieniądze łatwiej niż jak jest zadowolony z życia i widzi przyszłość, tak? Dlatego tacy ludzie jak ja i wielu z was po prostu im nie pasuje, bo my patrzymy jakoś tam optymistycznie w przyszłość, a oni jednak to chcieliby, żebyśmy wszyscy się bali, tak? Bo wtedy łatwiej nastraszonego okraść. Widziałem dzisiaj kilka tweetów premiera Morawieckiego i widać, że te narracje już podejmują, tak? Powódź w Słowenii. Jestem sercem z wami, tak? Musi być tu na pierwszych, to jest powódź w Słowenii. Ulewne deszcze w Polsce. Zebrał się sztab kryzysowy, zebrał burmistrzów z różnych miast i teraz siedzą, dyskutują, jak zatrzymać deszcz, tak? Jak żeby tutaj ludziom... Chodzi o to, żeby pompować tę narrację, żeby to było głośno, wszędzie o tym, żeby się mówiło deszcz, słońce, cokolwiek, jaka zmiana klimatu, jesień, zima, wiosna, lato, musimy coś z tym robić. Tak to wygląda. A teraz jeszcze jedno ogłoszenie, bardzo ważne. Otóż, nie wiem, czy wiecie, nie wiem, czy dużo mogę powiedzieć na ten temat. Wolę, żeby więcej rzeczy powiedział jutro na ten temat gość nasz, który będzie o godzinie 20 czasu UK, z tego co wiem, Maria mówił. 21 w Polsce i na kontynencie, w Europie. Kanada nawet nie wiem, dowiem się, która to będzie tam godzina. Artur Pawłowski, dobrze mówię nazwisko? Pawłowski Artur to był. Artur Pawłowski. Pamiętacie go z Czasów zamykania gospodarek. Mario, szkoda, że nie mam tego filmiku, ale może lepiej nie, bo za te filmiki też nas banowano, nie szukaj go. Jak pogonił z kościoła łobuzów w mundurach, tak, którzy przyszli i chcieli go zamknąć w czasie mszy. Pogonił ich, zrobiło to się głośno o tym, później jeszcze raz ich wyrzucał z tego kościoła, aresztowano go raz, drugi, trzeci, dawano mu wezwania i tak dalej, a teraz to zebrali wszystko do kupy po tym lockdownach. Jest, z tego co wiem, w areszcie domowym i grozi mu poważny wyrok. Nie, załóżmy, bo chyba w Polsce podejrzewam, że w wielu krajach jest podobnie, jeżeli wyrok jest do 3 lat, no to można go zawiesić. A jeżeli wyrok jest 3 lata, 1 dzień lub więcej, 5, 7, to jest kara bezwzględnego więzienia i podobnież grozi mu kilka ładnych lat więzienia za to, że stawiał się władzy w tym lockdownie. Dlatego chcieliśmy go wspierać. Zobaczymy, jutro dowiemy się dokładnie, jaka jest sytuacja Artura Pawłowskiego. On nam opowie, powie co może, bo skoro jest sprawa, tak, w sądzie, no to on nie wszystkiego też może mówić. Nasz polski Tate, Artur Tate. Zdjęcie możesz jego dać, ale filmów nie puszczę, Mario. Ja się boję, za wszystko nas teraz już mogą, za wszystko mogą nas wyrzucić, ale przypomnijcie sobie twarz. Wielu z was zna tego człowieka, wielu z was pamięta. Naprawdę potrzebuje pomocy. On wszystko powie dokładnie, czy zbiera jakieś fundusze na to, na adwokata, czy i dowiemy się, jaki w rzeczywistości mu grozi wyrok, bo to jest spory, spory wyrok. Słyszałem. Też nie przygotowaliśmy się, Mario, przez to, że te trudności, bo chciałem, żebyś pokazał nasz wczorajszy ten filmik z ciuchcią, ale to byśmy musieli puścić najpierw oryginał na spotkaniu u Tuska, a później naszą przeróbkę. Nieważne. Jutro Artur Pawłowski. Widzimy się jeszcze, podejrzewam, na koniec tygodnia tutaj na żywo, piątek i sobotę zrobimy. Piątek na pewno, zobaczymy czy sobotę. Ja już później jestem w Polsce i w Polsce w kilku miastach. Warszawa, z tego co wiem, Kielce, Rzeszów, Kraków na razie, to jest w planie. Także zobaczymy się w końcu na żywo i będziecie zobaczyć mogli na żywo, jaki ze mnie szum. Mario ma co? Mario, ale jakbyś kurczę oryginał najpierw wrzucił, też masz oryginał, żeby ludzie wiedzieli, o co chodzi. Widziałeś, co było na spotkaniu u pana Tuska? U pana Tuska na spotkaniu. Mario, widzę, że to jest już przeróbka, ale weź poszukaj oryginału, jeszcze chwilę poczekamy. U Tuska na spotkaniu przyszedł chłopak, który strasznie pomstował na Konfederację i powiedział, że oczywiście w Konfederacji są faszyści, no i naziści i tak dalej, i korwiniści, tak? To jest jedna, dla niego to jest to samo, tożsame te wyrazy. No i przejeżdżał pociąg akurat. No ale ten chłopak był taki biedny, taki widać, że sfrustrowany, myślał, że to korwiniści go zagłuszają trąbkami. <laughs> I mówi, o Jezu, o Jezu, co wy mi robicie, coś w tym stylu. A Donald Tusk mówi, jak to przecież to pociąg przejechał, tak? Ale myśmy to przerobili. No dobra, Maria, to już nie szukaj. Włącz nasze i pośmiejemy się. Wytłumaczyłem ludziom, jak było w oryginale, a myśmy to przerobili tutaj.
Jak nie wiem, czy to u mnie tylko.
Nazywam się Dawid, studiuję na UJ politykę społeczną i mam takie krótkie pytanie odnośnie Konfederacji, której poparcie trochę rośnie, zwłaszcza wśród ludzi młodych. Oczywiście są to korwiniści, patrząc na artykuły Polityki, również osoby uwikłane w różne faszystowskie ugrupowania. No i dużo się mówi ze strony Platformy Obywatelskiej o PiSie. Bardzo dziękuję za te miłe głosy. Pewnie wyborcy Konfederacji gratuluję wyboru. Miło ze strony studenta polityki usłyszeć takie akompaniamenty. Wierzę.
To chyba host przyjechał.
Przyjechał. A przepraszam.
Słabo to idzie, Mario. Nie wiem, co się dzieje z tym programem. Tak samo na Facebooku. Aj, musimy, Mario, ty musisz tu przyjechać i musisz zrobić te komputery nasze poresetować. Twój też jest cały zawalony, bo wczoraj robiliśmy film godzinę zamiast 15 minut. Dobra, wszystko wiemy. Bądźcie jutro. Artur Pawłowski, godzina 8 wieczorem w UK, 21 Polska, Niemcy i reszta kontynentu, a resztę inne kontynenty, sami wiecie, jakie to godziny, także zapraszamy. Do usłyszenia.